Sikorski opuścił Związek Radziecki, a sytuacja polskiej armii w Związku Sowieckim ulegała stałemu pogorszeniu. W styczniu tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku generał Georgij Żukow zażądał od Andersa wysłania na front gotowych jednostek polskich. Anders odmówił, powołując się na wcześniejsze ustalenia. Pomimo mrozów sięgających minus pięćdziesiąt dwa stopni, władze sowieckie opóźniły o miesiąc wymarsz oddziałów do Uzbekistanu. Tu jednak się okazało, że nowe miejsce nie jest niewiele lepsze od starego. Co prawda nie ma tu mrozów, ale są choroby zakaźne, którym sprzyjał niezdrowy azjatycki klimat, na które Polacy nie byli uodpornieni. Generał Klemens Rudnicki wspominał: różowych pól, zresztą ubogich i jałowych, nie nawadniano tam już od szeregu lat, ale z nieznanych bliżej powodów, gdy przyszły tam oddziały polskie, ryżowe pola nawodniono. Po dwóch miesiącach dziewięćdziesiąt sześć procent żołnierzy dywizji było już chorych na malarię. Nie mieliśmy nawet chininy. Pomimo natarczywych żądań władze sowieckie jej nie dostarczały. Telegraficznie zakupiona tona tego lekarstwa spoczywała długo w komorze celnej i przyszła wówczas, gdy już wojsko nasze opuszczało Rosję. Podczas całego okresu pobytu wojsk polskich w Związku Sowieckim zmarło trzy tysiące dwieście dwanaście żołnierzy, junaków i ochotniczek pomocniczej służby kobiet. Wielokrotnie większa była liczba ofiar wśród ludności cywilnej, która grupowała się przy polskich oddziałach. Piętnastoletni Paweł wspominał: gdy otrzymaliśmy zezwolenie i wyjechaliśmy do Uzbekistanu, tam przeżyłem wielkie bóle i nieszczęścia. W Uzbekistanie zmarła mi matka i siostrzyczka głodową śmiercią. Po czym konającego brata odwiozłem do szpitala, który na drugi dzień zmarł. I wreszcie ojciec dostał powołanie do Armii Polskiej. W niedługi czas później i ojciec zmarł w wojsku. Pozostało nas dwoje sierot. Nie tylko moja rodzina wymarła śmiercią głodową, ale wiele innych wymierało całymi rodzinami. Pamiętam, jak na jednym z kołchozów w Uzbekistanie było siedem rodzin, które wymarli z głodu. dziesiątego marca władze sowieckie zawiadomiły generała Andersa, że od dwudziestego marca ilość racji żywnościowych zostanie zmniejszona do dwudziestu sześciu tysięcy. ósmego marca stan liczebny Armii Polskiej wynosił sześćdziesiąt sześć tysięcy żołnierzy, którzy dzielili się żywnością z głodującą ludnością cywilną. Przed Polakami stanęło widmo głodu. Zawiadomione władze w Londynie zorganizowały transport dwóch milionów racji angielskich, ale było jasne, że taki transport nie nadejdzie szybko. Anders udał się do Moskwy. Tu osiemnastego marca odbył rozmowę ze Stalinem. W jej wyniku sowiecki dyktator zgodził się utrzymać dotychczasowe przydziały do końca marca, a od pierwszego kwietnia zmniejszyć je do liczby czterdziestu czterech tysięcy porcji. Zgodził się także, aby nadwyżkę żołnierzy ewakuować do Persji, zapewniając, że pobór do polskiego wojska będzie nadal kontynuowany.
Tak naprawdę już wcześniej Stalin obiecał Churchillowi, że polskie oddziały opuszczą Związek Radziecki. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem oraz na portalu Patronite użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.